Boże, gdzie ten brutal?
Nie wiem, gdzie to
Kalashnikov!
Ktoś leży.
kurwa poleciało, przepraszam bardzo.
Secret Laboratorium rzucić granatem. A.
O, czarno to widzę.
Kto wygra? Czarny czy strzelba, jak myślisz?
Idź. Idź. Idź.
Czarny.
Ja pierdolę się strzelać teraz.
Czarnuchy, co wy robicie?
Skończyłeś?
Ja pierdolę!
A,
Przynajmniej nie umieram. Przynajmniej nie od przeciwników, tylko od swoich.
dobra, panowie, nie kłóćmy się, bo koń nam odpadnie.
Przynajmniej nie od przeciwników, tylko od swoich, no.
Seweryn, czemu strzelałeś do tego samego gościa i dalej go nie zabiłeś?
Nie wiem. Niezniszczalny.
<laughs> Zapomniałem prawie wyłączyć ten. Żeby i od nowa zacząć.
Gotowy czy nie, nie obchodzi mi to, gramy.
Dobry teammate.
Ready or not, here I come.
Come.
Uć.
Are you coming?
Bardzo mi się podoba, że w ogóle każdy zaczyna w innym miejscu po cutscencach.
Nie no, i froszkałeś mnie.
A czy muszę trzymać? On trzeci...
You are still black.
A, faktycznie, jesteś kobietą dalej.
A Mati tak.
A ja?
Trzeci raz.
A ja wiem dlaczego, bo dalej zostały nam te same postacie, bo nie wyszli.
Tak, jest czarny. A nie, jest biały, nieważne.
Jak chcesz, możemy się zmienić na następny raz.
Mam wyjebane.
<laughs>
Kurna, to mamy Sirokesa.
Kto kopnie drzwi?
O'Neill.
Oni.
O!
How is the ship still in one piece?
One Piece?
To, ty to zaliczasz jako One Piece?
One Piece is here.
<laughs>
Here, real.
O chuj.
A tak nie mogło się ten?
2-1, this is Raider 6-5. It's getting hairy as shit down here.
O Boże, utknąłem.
Close? Over.
Podobnie.
2-1, defining close is kicking your ass in person. The PMCs are trying to take our dropship to escape.
Nie!
Get back here.
O, tu nie ma żadnych nagran? Ale trzy nieśmiertelniki są.
Jeszcze tego nie znaleźliśmy.
Chyba ruszyłem. Ja już ci jakby specjalnie dali na początku poziomu.
Co za Squid Game?
O.
O.
Obama. O Boże, obcy.
O Boże, obcy.
Alien gdzieś.
<laughs> Ja i Seweryn o tym samym myślimy.
Szkło. A nie.
To nie ząbek, nie potrzebujemy.
Trzeba tu przeszukiwać, bo są ten... Pod schodami może? Nie.
They didn't want us to know, kid. We stumbled on something we shouldn't have.
Ogień.
Jak się leczy w ogóle?
Apteczkę się podnosi.
A ja pamiętam, co teraz nas czeka.
Takie oldschoolowe.
Weylandzi teraz będą i hangar. To jest to, na czym się zacięliśmy ostatnio. Gdy Seweryn przechodził z nami ponownie. Miotacz ognia! Suńcie się.
O!
Osłaniam cię.
Okej, nie ma tutaj. Ja mam miotacz ognia, to nie jest smartfon.
Pancerz. Panowie, u mnie jest pancerz, jak ktoś potrzebuje.
Nie wiem, czy potrzebuję, nie ma UI.
Szukajmy tych nieśmiertelników.
Mam cały.
No to git.
Szafa... A, to się nie otwiera, bo jest ten,
To nie Warframe.
Wojna więzienie.
Klatka, nie więzienie.
Wojna klatka, a nie więzienie.
Dla mnie to zawsze będzie więzienie.
Nie? Frame to nie klatka.
No mówię klatka.
Frame to nie klatka.
A co? Kurwa.
Obramowanie.
<laughs> Czyli rozumiem, że obramowanie w grze to są ten frames, tak?
Obramowanie. Wojna.
Ewentualnie grupa.
Obramowanie na sekundę? Ciekawe.
Obramowanie na sekundę niemożliwe.
A ile macie obramowań na sekundę?
Dużo
Nie wiem, zapytaj się
62.
spermy.
Kalasznikowa. Co się z nim stało? On zniknął przez ścianę.
Wojna, obramowanie.
Oj.
Otwierają drzwi, to kilku.
To ja ich przywitam z miotaczem ognia.
No ja też. Wycofuj się!
Możesz nie we mnie? Ja Jaki debil.
Beczka w ciebie ten toczyła się. O Boże, ja...
Co tam, panowie? Są drugie drzwi.
Czekajcie, nie raszujcie.
Serio?
Ja potrzebuję medów, jak znajdziemy.
To NPC-ty się raszują.
Kto raszuje niby?
No bo ktoś par w lewo.
NPC-ty.
Nie, znaczy ktoś w lewo szedł za NPC-tami i się wrócił po chwili.
A. No
Tak.
Ammo i bum bumy.
tu jest dużo armora.
Osiągnięto limit.
Do środka, do środka.
Czy muszę, kurwa, słuchać tego ciecia cały czas?
My środek.
Nie mogę naprawdę.
O, apteczka. Jest!
Czy ja do niego coś mówię, że ten? Czy muszę trzymać, kurwa, na tym?
Chodź, kołach. Chodzimy.
Dobra.
Amo.
Co się wycierasz, murzynie?
Fajny miotacz ognia mam.
No ja...
<laughs>
Friendly Fire Machine.
O, bo to taki masz. A skąd masz? Chcę mieć taki.
Podniósł z ziemi.
Podniosłem z ziemi, to jest taka broń, że nie możesz się schować do ekwipunku.
Jak to smart guna?
Są dwie wersje, jest miotacz ognia i jest smart gun.
A.
Jak to smart?
Matko Bosko, winda się zepsuła.
Jak chcesz, mogę ci dać, ale musisz przysięgnąć, że nikogo nie zabijesz tym z nas. Masz na ziemi.
Jeśli ktoś mnie nie wkurwi, to nie zabije.
Nie, w ogóle jak nie
Miejmy nadzieję.
Boże.
zabijesz, nie masz jak mówić.
Nie, jak będziesz mi wchodzić w ogień, to na pewno zabije. No co się zaradzi?
To idź pierwszy.
To jest...
Yeah, boy.
No w zasadzie to jest broń do szturmu. A,
Seweryn, lubisz szturmowanie. <laughs>
Czasami.
Nie, czasami, tylko cały czas.
I'm tracking hostiles.
Twojego tak podpowiadam. Ja wiem, co ja wolę.
Chyba Weylandzi walczą z obcymi.
Za tymi drzwiami jest dwóch.
A wiesz?
No wiem, no bo mam tego.
oni kradną nam zabawę, naprzód
Śmieszny celownik.
A, cudownie, dobra.
drużyna.
O ja pierdziu.
No są obcy z tego Weyland.
Niech osoby z przodu rzucają.
Kłamdrę.
O cholera.
Au, bije mnie! Ja jestem!
Na dole.
No zajebiście, ale gdzie dokładnie?
Mam cię, nie ma.
To wina? O, dzięki.
Pieprzone przeładowanie. Na chuj mi powiększony magazynek, jak nie mogę go szybko przeładować.
Non to tikal.
Bo gra nie ogarnia, że wiesz, można mieć quick draw. Raczej technologia tak nie
I w ogóle nie podoba mi się w tej grze jedno. Tutaj nie masz tyle amunicji, ile ma normalnie M41A, tylko masz mniej. Domyślnie masz 40 z powiększonym 60. A wiecie, ile ma domyślnie M41A?
Apteczka to jest.
99 w magazynku.
Ej, nie raszujmy.
W sensie zależy. 99 ma M4, M41A2, a jedynka ma 90.
Nie, na dole nic nie widzę.
To jest dosłownie 9 nabojów różnicy.
No, przynajmniej widzę je. Chociaż szybciej bym po schodach biegł. Apteczka tu jest.
Wiem.
Kamy.
My.
Fajny hełm, Seweryn.
No nie wiem, nikt nie poinformował, to według raportu nie wiecie.
A dzięki. Fajne włosy Obama. Sia mała.
Nie podrywaj.
Nie jesteś czarny, jeżeli tak mówisz.
Kurwa.
A biali nie podrywają? Ale rasizm.
Nie, biali nie mogą. Ona jest czarna, nie możesz. Bo wtedy wyjdzie czekolada mleczna.
Nie, mi chodzi o Matiego.
Tak jak ty.
Czekoladka.
Co kliknął przycisk?
A ile chciałeś?
Mam miotacz ognia. Au! Podpalę cię, po gówna.
Biegnij!
Self defense.
A ile chciałeś lutować małe pomieszczenie?
Zabij go!
A co ja robię?
Opierdalasz się.
No nie, zabijam go bez użycia amunicji.
A, to ci gratuluję.
Było ktoś KS.
Bardzo, bardzo ekologicznie.
A my idziemy w lewo.
Ciekawe, czy...
Nie NPC-tami.
Nie, mój miotacz ognia!
Chodźcie w lewo, tu coś może być.
No właśnie, może tajemnica lasu?
Jednak nie. No i patrzcie, jaki rusher.
Jest to coś.
Widzicie, jaki rusher?
No wy poszliście w lewo, kurwa.
Patrzcie, jaki rusher. <laughs>
Do obiektywu. A stąd wyszedł bot, czyli to nie mógł być obiektyw.
Jaki rusher. Jak tak można rushować?
No stąd bot, kurwa, przyszedł!
<laughs> Ale
Wynajmij
Co,
rage baitowany.
go.
teleportował się przez kurwa ten?
<laughs> Jaki oburzony.
Wynajmij go. O kurwa!
Jak się oburzył.
Rage bait 10 na 8.
Ale ja nawet go nie próbowałem ragebaitować, tylko sobie żartowałem, a on sam rage'uje. Kurde, murzyn, suń się.
Idziemy dalej?
Nieśmiertelnik pod schodami.
My go.
Idziemy.
My go.
Nieśmiertelnik?
O Boże, może.
Nie, kłamałem, bo nikt nie sprawdził.
Nieśmiertelnik?
Nie, kłamałem, bo nikt nie sprawdził pod schodami.
Gdzie?
Ale kłamca. Okłamuje swoich kolegów z drużyny.
Prankster, prankster.
Nie prankster, zasraniec.
Zabijcie go.
Czyli prankster.
A ammo tu jest na tym, na komputerze.
Nie, Nygus, zasrany.
Też prankster.
Nie.
Pranko zjeb.
Onil raszuje!
Idziemy. Nie, tamtędy nie idę. <laughs>
A ja nie wiem.
O, panie. A Boże, zombie.
O.
To chyba był błąd.
Złodziej?
No czarny jest.
<laughs> Nie wiem, Seweryn zobaczył czarnego obcego i powiedział: o Boże, złodziej.
Powiedziałem zombie.
Tam... Możesz kłamać dalej.
No to złodziej, nie będzie. W sumie podpierdalali ludzi.
Nie wiem, podoba mi się ten bojowy. Ale to wtedy nie złodziej, tylko porywacz.
No to złodziej ludzi. Czyli porywacz, dobrze mówisz.
Podrywacz ludzi?
Podrywacz.
Gdzie jesteś? Czemu jesteś na dole?
Porywacz ser.
Nie wiem, chyba weszłem głębiej.
Nie umiesz wyjść?
Kogo?
Na rurę. A.
Ale
Ja se eksploruję. Dora the Explora. <laughs>
Radek Explorer.
Backpack, backpack, plecak, plecak. Każdy musi jeść dużo chipsów i się nie zmieścić w drzwiach?
Niger. A widzisz?
Wayland.
Wayland?
O, sfera.
Ta, powiedz szkoda
Kontakt!
Elegant pierwszy.
Waylanda.
A kurna. No Wayla, no widziałem.
Coś jest.
Dobra, panowie, znaleźliśmy kliniki.
Za nami coś jest.
Cokolwiek podniosłem.
Okej, przeszukajmy teren.
Me przeszukuję. Me widzi windę ruch.
Ale fizycznie, ale nie, a nie akcją RP.
Nie kurwa, odgrywasz jak to.
Admin ci nie powie, co znalazłeś.
<laughs>
Like damn.
Dobra, lecimy dalej. Ogień!
Game Master. Nie jest Game Master. O Boże.
Okej, tutaj może być coś. Patrzcie na ten...
I just can't believe it.
Na te pudełeczka.
Martwy człowiek. A nie. Zastrzelić go. O, widzisz?
Jeszcze martwy nie jest.
No już martwy jest, jak strzeliliśmy w niego.
Ale to ty nie. Drzwi otwieram.
Nikt by mu nie powie.
Chodzimy, wchodzimy. Niger. O Boże, spina się po ścianie.
Wayland.
O kurna, skurwysyny.
Wayland? O, faktycznie.
A potem biją.
Żryjcie oś.
Lepiej strzelajmy też, bo... No.
Ale tak będą...
Zazwyczaj Waylandzi wygrywają akurat z nimi. Chyba że jest ich za dużo.
No dwóch Waylandów na kilku kosmitów, kurwa.
Waylandów?
Bo Waylandzi, przynajmniej jak będziemy na planecie, oni będą w większości przypadków wygrywać z obcymi. Dlatego lepiej pomagać obcym.
Aj! Porywają nas.
Kosmici!
Nie,
To kurwa.
Dobra, chłopaki, tu możemy zrobić stop.
bo ten.
Szukamy, szukamy.
Kto speed cheatów używał?
Me szuka it... Nie wiadomo jeszcze.
Tutaj coś powinno być, ale twórcy nic nie dodali, bo są niemili.
Chyba nie ma.
Ciekawe, czy to znajdzie się Amongusa.
To gdzie dalej?
Mam nadzieję nie.
Winda.
Mam
U
A, winda.
nadzieję, że tak, bo to znaczy, że to
mnie winda.
Tu, winda.
ja robiłem.
Mówię.
Czy ty dodajesz ten chujowy mem jako kurwa easter eggi?
Tam jesteś chujowy.
Backpack, backpack.
To był zajebisty mem na BDD.
Backpack, backpack. Nie?
A.
A jeszcze jak był ten Among Us w celi MP.
Tak, to ja go postawiłem.
No widzisz.
Ja dalej pamiętam tego Amongusa nad bazą tego.
Ej, czekajcie, stójcie.
Nieśmiertelniki!
Mati, Seweryn, czy pamiętacie ten segment?
Negative, actual. We can't remote open the cargo doors. I think the ship is buckling on top
Czy co?
Jak przejdziemy przez tamte drzwi, będzie walka z Weylandami i brutalami w hangarze.
of them.
O, śmiertelnik.
Tak, mówiłem już o nim.
Bertole.
Nie żeby coś.
Na tym się zacięliśmy i się popłakaliśmy. W sensie Mati się popłakał i wyszedł.
Ja nie pamiętam.
Kapral T. Ashley.
No, bo tak
Let's go.
Wchodzimy, wchodzimy.
Uwaga na Weylandów.
Kurwa, chuj ci w dupę. Skąd ty się wziąłeś?
Od razu jak najszybciej na górę trzeba się dostać.
Pancerz biorę.
Komandosi, komando. Nie stójcie pod tymi drzwiami.
Oj!
Na górę trzeba iść.
Ja śpię.
Pewno plecy masz.
Wow. Coś mnie podnieść. Nie. Mati umiera.
Też umieram.
Seweryn, <clears throat> na górę biegnijcie.
Idę. Chodzi na to, że ogień jest lepszy dla nich.
A, tam na górę, dobra. Ale ze mnie czarnuch.
Jezu.
Apteczka, jak ktoś chce u mnie.
Klikać?
Tak.
Ale ze mnie czarnuch chcesz. Jak ja mogłem tak Matiego zostawić?
Mati, musisz iść na równoległy ten segment. I tam dalej właśnie będziesz musiał iść. Do tego odpada. I go zaraz będziesz musiał odpalić.
Będziemy musieli skoczyć na ten
Jak ja mam wejść?
I idźcie na tego! No, o kurwa, Kosikowa zabili.
Kto tak kurwa klinuje chujowo?
Ale to wiem, że cały czas przeciwnicy wychodzą.
Oni cały czas wychodzą. Seweryn, słuchasz się obiektywów i Matiego, czy nie?
Nie, to za głośno jest!
To ścisz CG.
No zaraz.
To ci wychodzą cały czas, żeby kurwa pokój określiła.
Kalashnikov, jak on już nie trzyma smartguna, to znaczy, że nie żyje, jak coś.
Kurwa, cały czas wychodzą. Już w miejscach, gdzie nie wchodzi do. Apteczka tu jest.
Apteczka! Nie mogę użyć jej, ale... To...
To znaczy.
Ktoś zrobi to, co Mati prosił, czy...
Już zrobiłem to.
No. Zaraz będziecie się pakować do UD4. Mati, lecisz.
Roger that, Winter.
Dobra, do UD4 lecicie.
Cycki, no kurwa.
Nie ma co wybijać, bo oni będą w nieskończoność wychodzić.
O Boże.
No.
Engines are hot. We're in the pipe. 5 by.
I że my na tym utknęliśmy ostatnio?
Kurwa!
No bez jaj, bez problemu. Co się stało w tamtym momencie?
Kili zabrakło.
Nie wiem, Mati wyszedł wtedy.
Get us out of here! Will everyone shut the hell up?
Killa, killa, daj! My brother. Ale zajebisty pilot.
No bo nie
Kiedyś lepiej pilotuje.
Bo gadali. Mówiła tu mordę.
Epic Air Force.
Zapraszali ją.
This is Raider 6-5. Lost engine 2 and I'm in a wash.
O Boże, Helldivers moment.
Sounding a mayday. Raider 6-5 going down. Repeat.
Pelikan 1.
Raider 6-5 going down.
W ogóle uwielbiam to, jak AI na YouTubie skądś, nie wiem skąd wymyśliło Home Planet Xenomorphów.
Jest Home Planet Xenomorphów.
Twardziel absolutny.
Nie ma.
Jest Xenomorph Prime.
Kurwa, one zostały stworzone jako broń.
Kurde, prawie miałem najwięcej asyst.
Ale planeta Xenomorphów to Xenomorph Prime. Dosłownie masz to w komiksach, geniuszu.
Kurwa, jest tam ich w pełno, ale one się tam kurwa nie ten.
Ale to jest Home World ich.
Homo World?
One na wielu planetach wszystko wytępiły i siedzą kurwa jako jedyny gatunek, się mnożą.
Nie na wielu.
I się jebią.
Się nie wiem, czy...
Wcale nie jest aż tak dużo planet, które są w pełni pod kontrolą ich.
Dobra, kontynuujemy.
Nie musi być 15.